Przyjechałem właśnie do takiego <clears throat> kompleksu mieszkaniowego tutaj w Sajgonie. I jest wybudowany on przez firmę, która należy do jednego z najbogatszych Wietnamczyków, w sumie najbogatszego, w sumie jest on najbogatszym Wietnamczykiem. I on zaczął od budowania różnych hoteli, resortów, a wcześniej miał fabrykę makaronu na Ukrainie. Sprzedał ją przed kryzysem w wczesnych latach 90., jak jeszcze na Ukrainie było w miarę dobrze, nawet lepiej niż w Polsce. No i te pieniądze zainwestował w resorty w różnych turystycznych miejscowościach w Wietnamie. Później zaczął budować osiedla, całe osiedla, całe kompleksy mieszkaniowe. Następnie sieć sklepów, zarówno takich żabek, jak i biedronek. Taki odpowiednik naszych żabek i biedronek, ale również większe jakieś tam hipermarkety. Zaczął niedawno produkcję samochodów, pierwszych samochodów wietnamskich i również telefonów komórkowych, telewizorów. Także należą do niego jedne z najlepszych szpitali w Wietnamie, szkoły. No można by powiedzieć, każdy dział gospodarki jest w jego rękach. To jest grupa Vingroup się nazywa. I teraz to miejsce, w którym jestem, to jest również takie, można powiedzieć, nowoczesne osiedle. I w tym nowoczesnym osiedlu, i częścią tego nowoczesnego osiedla jest jeden z najwyższych budynków w południowo-wschodniej Azji, 15, chyba 15 na świecie najwyższy budynek. No i zaraz go zobaczymy. I tak oto się prezentuje Landmark 81. No i tam wkoło niego są budynki mieszkalne. Później sprawdzę cenę. No i w środku, tak jak zazwyczaj w takich kompleksach, są restauracje, sklepy, kawiarnie. Też mieszkańcy mają do dyspozycji siłownię, basen. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jest też tu prywatny szpital.
Podobne miejsca są w Hanoi, tylko że na mniejszą skalę, również wybudowane przez tą firmę. On w tym roku dołączył do grona najbogatszych ludzi na świecie w najnowszym rankingu Forbesa. Także pochodzimy, zobaczymy, jak to wygląda. Przy czym są święta, większość sklepów pozamykana. Jakieś tam żabki, Circle K. Circle K nie ma tu stacji paliwowych jak w Polsce, tylko mają sieci małych sklepów, taki odpowiednik naszej żabki. I one często są czynne 24 godziny, również w święta. Także jest to prawdopodobnie jedyny czynny sklep dzisiaj. No i tam pewnie jakieś kawiarnie również będą czynne. Ale samo centrum handlowe jest zamknięte. Kiedy będzie otwarcie? Po świętach 28 otworzą. No może jeszcze przyjdę, zobaczę. Jest bardzo cicho, także jest okazja, by porozmawiać o podobieństwach, różnicach między Saigonem a Hanoi. No na pewno Saigon jest miastem bardziej otwartym, bardziej nowoczesnym. Jeśli chodzi o ceny, to są one trochę wyższe, ale no nie jest to jakaś ogromna różnica. Jeżeli chodzi o ludzi, to mieszkańcy w Saigonie są bardziej otwarci. Także jeżeli ktoś chciałby robić biznes, poznać jakąś Wietnamkę, to do Saigonu. Jeśli chodzi o Wietnamki, to na pewno trochę wyższe są na północy. Też odcień ich skóry będzie jaśniejszy. Ale wydaje mi się, że te tutaj są nieco bardziej, że tak powiem, kobiece, ładniejsze mają kształty w Saigonie. No często te kształty są dorobione, co jest rzeczą niesłychaną na północy, gdzie jest dużo drobnych, płaskich dziewczyn, można powiedzieć.
z figurą niezbyt kobiecą. Może płaskie to nieładne określenie. No i teoretycznie też by mogły sobie coś dorobić, ale jakby nie pozwala na to ich otoczenie, że tak powiem, znajomi, rodzina, no na pewno patrzyliby na to bardzo niechętnie. Także jest pewna presja socjalna w bardziej zaściankowym, konserwatywnym Hanoi. Już wcześniej na którymś tam z vlogów wspominałem, dlaczego to są takie duże różnice między północą i południem. One nie są związane bynajmniej z wojną. Jakby sama wojna była związana z tymi różnicami. Bardziej zaściankowe, konserwatywne Hanoi, północ popierało sowiecki komunizm, a bardziej otwarte południe popierało amerykański kapitalizm. Także można by powiedzieć, że przyczyną wojny były te różnice kulturowe, które są w Wietnamie od setek lat. Tak? Północ, południe różne były wpływy kulturowe, o czym wcześniej wspominałem. I no jest ten Wietnam na papierze jeden, ale tak naprawdę to są dwa Wietnamy, a może nawet i trzy, bo centralny Wietnam to jest tak, można by powiedzieć, pomiędzy północą a południem, jeśli chodzi o to, jak się ludzie zachowują. Także no jakie jeszcze są różnice między północą a południem? Myślę, że zarobki na przykład dla obcokrajowców są podobne i nawet dla Wietnamczyków to nie jest duża różnica. Jednakże jeżeli myślimy o karierze jakiejś zawodowej, to znacznie łatwiej jest to osiągnąć w Sajgonie. To znaczy wielu mieszkańców Hanoi przenosi się do Sajgonu, ale już w drugą stronę nie za bardzo. Praktycznie bardzo ciężko jest spotkać kogoś z Sajgonu, kto mieszka w Hanoi. Ja przez 4 lata może spotkałem tylko jedną osobę i to też ona mieszkała przez bardzo krótki okres czasu, później wróciła do Sajgonu. Także no w Sajgonie, w Hanoi to jest mniej więcej tak, że tylko znajomości, tak? Jeśli masz znajomości dobre, to będziesz mieć dobrą pracę, jakiś tam awans, łatwiej będzie ci otworzyć biznes. To też się przydaje i tutaj, ale bez tego jest łatwiej cokolwiek osiągnąć niż w Hanoi, tak? No i zarobki tam trochę są większe, zwłaszcza dla Wietnamczyków, bo dla obcokrajowców te stawki są mniej więcej bardzo podobne. No i pogoda. Teraz jest w Hanoi jakieś 15 stopni, tu jest 30. Ta różnica była jeszcze większa ileś tam lat wstecz, ale teraz te zimy się ocieplają. Także w Hanoi już nie jest tak zimno jak kiedyś, ale potrafiło być poniżej 10 stopni, a tutaj zawsze jest mniej więcej 30, trochę więcej. Ale na szczęście w ciągu nocy się ozimnia jakieś 23-24 stopnie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o pogodę. No i wydaje mi się, że ogólnie jest więcej nowoczesnych budynków w Sajgonie. Drogi wyglądają lepiej. No co by tu jeszcze dodać? Może mi się coś przypomni, to dodam później. A jeszcze zapomniałem tak o kwestii bezpieczeństwa. Oba miasta są bardzo bezpieczne. Do tego stopnia, że jeśli byśmy byli kobietą i chcieli pójść do najgorszej dzielnicy w Hanoi czy w Sajgonie po północy, to na pewno nic by nam się nie stało. Brak jakiejkolwiek patologii, typu jakieś dresiarze, alkoholicy. Także nic nam się nie stanie. Jesteśmy tu bardziej bezpieczni pod tym względem niż w większości polskich miast, ale tu w Sajgonie, nie w Hanoi. I właśnie pod tym względem Hanoi jest bezpieczniejszym miastem do życia. Tu w Sajgonie zdarzają się kradzieże na wyrywkę. To znaczy idziemy sobie ulicą, rozmawiamy przez telefon, podjeżdża ktoś na motorowerze i chwyta szybko nasz telefon, torebkę czy kamerę. Często wyrywają też jakiś złoty łańcuszek. Czasem może być to niebezpieczne, bo to jest szybkość, mogą nas przewalić, możemy się uderzyć głową o coś i nawet stracić życie. Także są tam jakieś sporadyczne przypadki tego typu w Hanoi, ale ja osobiście nie słyszałem, żeby to się komuś zdarzyło wśród moich znajomych, choć mam ich wielu w Hanoi. Natomiast mam kilku znajomych w Sajgonie i im wszystkim wyrwano z ręki telefon, jak rozmawiali na ulicy. No i to są nagminne tutaj przypadki. Bardzo trzeba uważać na to w Sajgonie, ale nie w Hanoi. Także pod tym względem Hanoi jest bezpieczniejsze. Jeszcze dochodzi kwestia zanieczyszczenia powietrza. Oba miasta mają problem w tej kwestii. Przy czym w Hanoi jest dużo gorzej. Hanoi jest bodajże razem z Dżakartą najbardziej, razem z Dżakartą ma najbardziej zanieczyszczone powietrze w całej Azji Południowo-Wschodniej. A tak ten kompleks prezentuje się z innej perspektywy. O właśnie.
Tam można sobie też dom kupić. Niekoniecznie trzeba w blokowisku. Tam są takie dwa punkty widokowe na rzekę i na osiedle. Robię się głodny. Zauważyłem, że ta kawiarnia jest dzisiaj otwarta. Także zaraz wejdę, coś zjem. To jest taka koreańska piekarnia, bardzo popularna w Azji. Praktycznie w większości dużych azjatyckich miast można ją znaleźć. No i zobaczymy, co tam jest i może tutaj usiądę. No najlepiej jakbym mógł usiąść sobie tutaj i popływać. Ale no nie ma takiego wyboru na razie. Także zobaczymy, co mają w środku. Jakieś ciasta sobie tu zjeść. Zakupiłem taki oto chleb pełnoziarnisty. Ma jakiś groszek w środku, rodzynki, orzechy.